Cześć, Matej Mohoric wygrywa Tour de Pologne 2023 i tak naprawdę ratuje nasz wyścig. <laughs> Ja nazywam się Marek Tyniec i regularnie komentuję dla Was najważniejsze wydarzenia w wyczynowym kolarstwie. Dla polskich kibiców najważniejszym wydarzeniem w wyczynowym kolarstwie w minionym tygodniu był oczywiście Tour de Pologne. Wyścig World Tourowy, <laughs> już nie nazywany przez Czesława Langa kolarską Ligą Mistrzów, no ale wciąż wysoko punktowany, z obowiązkowym startem wszystkich drużyn World Tourowych, z niezłą listą startową w tym roku, wyrażaną zarówno nazwiskami gwiazd, które do nas przyjechały, jak i współczynnikiem Pro Cycling Stats porównywalnym z Tour de Romandie. Całkiem przyjemnie zapowiadała się również trasa. Kibice z chęcią przyjęli odmianę, wizytę w Poznaniu, powrót w Sudety i Beskidy. Jak to wszystko się skończyło? Skończyło się anegdotycznie. I mówię to bez przekąsu, to znaczy to ściganie się Mohoricza z Almeidą faktycznie o sekundy, to prowadzenie Mohoricza po czasówce o 0,7 sekundy, czyli zastosowanie rzadko spotykanego, zastosowanie rzadko używanego przepisu, wedle którego o pozycji decyduje <laughs> najkrótszy czas jazdy, wyrażany w sekundach, chyba że jest wyrażany w sekundach, jest równy, wtedy decydują dziesiąte części sekundy z jazdy na czas. Taka sytuacja wydarzyła się także podczas kobiecego Tour de France, gdzie drugie miejsce na podium Katarzyna Niewiadoma przegrała z Lotte Kopecky. Natomiast tutaj właśnie te dziesiąte części sekundy decydowały o prowadzeniu po czasówce w Katowicach. Czasówce, którą trzeba powiedzieć, Mohoric pojechał bardzo dobrze, dużo lepiej niż w 2021 roku, bo nawiązując do materiału zapowiadającego Tour de Pologne, a raczej materiału, w którym po prezentacji trasy komentowałem, że <laughs> uwaga, to gdzie pojedzie Tour de Pologne nie ma jakiegoś szczególnego znaczenia. Wygląda na to, że póki co nie ma to szczególnego znaczenia, <laughs> bo 21 rok to była trasa na wschodzie, Lubelszczyzna, Podkarpacie, no i finisz w Krakowie i czasówka w Katowicach w międzyczasie, a w 23 roku mieliśmy czasówkę w Katowicach Natomiast start w Poznaniu i wizytę na Opolszczyźnie i wizytę w Sudetach. I mimo to, plus Beskidy, i mimo to jakby wynik był taki sam. <laughs> Mohoric, Almeida, Kwiatkowski ścigali się o zwycięstwo. Z tym, że tym razem Mohoric obronił się podczas czasówki minimalnie właśnie o te 0,7 sekundy, co powodowało, że etap do Krakowa był emocjonujący. I faktycznie <laughs> było ściganie na premii lotnej o sekundy. Bonifikat drużyny Bahrajnu i drużyny Emiratów Arabskich wzięły na siebie odpowiedzialność dostarczenia fanom fajnego widowiska. No i na premii lotnej w Wilamowicach 60 km, 67 km po starcie ostatniego etapu mieliśmy ściganie o zwycięstwo w wyścigu. No i Mohoric lepiej rozprowadzony, nieco szybszy, tak jak na wszystkich innych etapach, gdzie ścigał się z Almeidą, przypieczętował wygraną w klasyfikacji generalnej o sekundę. I tak to jest anegdotyczne, bo teraz przez lata będziemy wspominać ten wyścig jako ten z minimalną różnicą na mecie, ze ściganiem o zwycięstwo na premii lotnej, z minimalną różnicą w klasyfikacji generalnej po czasówce. Co więcej, Mohoric był niezwykle skuteczny w finiszach przeciwko Almeidzie, był lepszy w Karpaczu, gdzie wygrał etap, był lepszy w Dusznikach, gdzie z kolei triumfował Rafał Majka i Rafał Majka, no właśnie, tam była kontrowersja, bo Rafał Majka zdecydowanie zmieniał linię sprintu, spychał Michała Kwiatkowskiego i no, Mohoric na tym troszkę zyskał, bo był mniej blokowany, mniej spychany przez Majkę, w związku z tym tam znów zaliczył bonifikatę. Był lepszy wreszcie Mohoric od Almeidy w Bielsku, w takim półsprinterskim finiszu po górskim etapie, ale jednak z dość dużej grupy. Zatem, no i był lepszy na tej ostatniej premii lotnej, zatem Mohoric był lepszy. Był bardziej zdeterminowany, był lepszy, ale oprócz tego Mohoric jest ulubieńcem kibiców i to też musimy podkreślić. Udziela fajnych wywiadów, ten jego wywiad po wygranej etapowej na tegorocznym Tour de France skradł serca kibiców. To było naprawdę piękne, wzruszające, turboszczere. Tutaj również robił co mógł, dzieląc się swoimi wrażeniami z trasy. No a na koniec, kiedy okazało się, że w jego rodzinnej Słowenii jest powódź, ileś tam Jakaś część ludności ucierpiała z powodu powodzi, postanowił przekazać nagrodę za wygraną w Tour de Pologne na pomoc powodzianom. W związku z tym to wszystko się spina we wspaniałą historię. Mamy zawodnika, który jest zdeterminowany, jest skuteczny, oprócz tego jest wrażliwy i sympatyczny, więc perfekcyjny zwycięzca. I myślę, że właśnie zarówno swoją jazdą, jak i osobowością Matej Mohoric uratował Tour de Pologne. Bo był to wyścig poza Mohoricem, poza jego postacią i poza tą jego anegdotyczną rywalizacją z Almeidą. To jest wyścig do zapomnienia. Taka prawda. I tutaj zanim jeszcze przejdę do kilku highlightów, czy do kilku podsumowań, do młodych gwiazd, do postawy Polaków, do sprinterów, <clears throat> no to muszę się uderzyć w pierś, <laughs> bo tak naprawdę relacjonowałem codziennie Tour de Pologne w zakresie zbliżonym do tego, jak relacjonowałem Tour de France, realnie w większym zakresie niż relacjonowałem Tour de France kobiet, w zakresie większym niż relacjonowałem dla Was inne wyścigi tygodniowe w tym roku. I prawda jest taka, że to jest trochę nie fair. No, robię to, bo Was to interesuje, bo Tour de Pologne jest nośnym tematem, bo odbywa się u nas. I jasne, zawsze fajniej wejść w jakąś interakcję z widzami, z czytelnikami. No i jakby lajeczki i tak dalej. No to się dzieje u nas, to jest ważne wydarzenie w kolarstwie w Polsce, w sporcie w Polsce w ogóle. Tour de Pologne jest dużą marką, dociera do ludzi, którzy zazwyczaj nie oglądają kolarstwa, więc to jest jakaś tam szansa, żeby może powiedzieć coś ludziom, coś, czego nie powiedzą im w telewizji publicznej na przykład. Natomiast prawda jest taka, że z mojej strony no to nie jest wyścig, który zasługuje na taki coverage, jak dostał. Czyli, nie wiem, 1000-1500 znaków rano, short wieczorem i ileś tam tweetów. Bo nie, bo prawda jest taka, że tegoroczny Tour de Pologne, mimo tej fajnej rywalizacji Mohorica z Almeidą, mimo polskich akcentów, czyli wygranej etapowej Majki, trzeciego miejsca w generalce Kwiatkowskiego, to jest wyścig, który zasługuje na oglądanie skrótów. Realnie to jest wyścig, na którym dzieje się niewiele, na którym działo się niewiele. Tegoroczny Tour de Pologne 2023 to był wyścig, na którym działo się niewiele. Był nudnawy, był mało... No te finisze były fajne i ja osobiście lubię takie rozgrywki. Jestem fanem walońskiej strzały.
Czyli właśnie takich finiszy na ściankach, nazwijmy to, gdzie decyduje taka eksplozywna moc, wyczekanie, dobra taktyka i mistrzem tego tutaj był Mohoric, ale to generalnie jest zabawa dla koneserów. Z takiego ogólnosportowego punktu widzenia, no to nie było super widowisko. Zresztą o czym my tutaj mówimy? No Matej Mohoric, okej, mistrz Słowenii, okej. Zwycięzca Mediolan Sanremo, teraz w bardzo dobrej formie po wygranej etapowej na Tour de France. Bardzo dobry zawodnik. Natomiast no, takie właśnie wygranie w ostatnich latach wygranie etapu na Wielkim Tourze, czy walka w tygodniowej etapówce, to jest maksimum jego możliwości. Zresztą on pięknie o tym powiedział w tym wywiadzie po wygranej etapowej Tour de France. Almeida, trzeci zawodnik Giro, bardzo utalentowany młody zawodnik, ale robiący dopiero formę na Vueltę i on przyjechał tutaj sprawdzić nogę, potrenować. No i Michał Kwiatkowski, trzeci na podium, który również w dobrej dyspozycji po wygranej etapowej na Tour de France, no ale wiele wskazuje na to, że jakby te najlepsze lata ma już za sobą. No i też sam mówił, że robił co mógł, ale nie dał rady tutaj powalczyć o zwycięstwo. Jego prawo, może być zmęczony po turze. Tylko mówię, zmierzam do tego, że to nie mieliśmy tutaj jakiejś super stawki. Zresztą to było trzech zawodników, tylko tych trzech, którzy realnie tutaj walczyli w klasyfikacji generalnej. W zapowiedzi wyścigu mówiłem, że fajnie by było, gdyby tych zawodników, którzy będą walczyli w klasyfikacji generalnej, będzie troszkę więcej. No, oni mieli przewagę nad resztą, reszta była naprawdę tłem. Eddie Dunbar w ogóle niewidoczny tak naprawdę, a zajął miejsce w pierwszej dziesiątce. Van Wilder, młoda gwiazda belgijskiego kolarstwa, kolejna czwarty. Cattaneo po dobrej czasówce, McNulty po dobrej czasówce, ale niewidoczni w całym wyścigu. Młody Oscar Onley, młody Lenny Martinez, no dalej już Siwakow, pomocnik. Nie robi to wrażenia, owszem, jest szansa, że za 2-3 lata my zobaczymy, usłyszymy więcej właśnie o Van Wilderze. Może Dunbar pojedzie bardzo dobrą Vueltę, kto wie, może Oscar Onley gdzieś tam zabłyśnie wcześniej czy później. A Cattaneo, jakby na to nie patrzeć, już wyrabia sobie nazwisko, często się gdzieś tam pojawia na wyścigach, więc dobry zawodnik, ale no szału nie ma, tak? I szału nie było na kolejnych etapach, szału nie ma w wynikach. I tak naprawdę, no, <laughs> żeby szanować swoje życie, <laughs> szanować swoje zasoby, zarówno komentatorzy, jak i kibice, myślę, że fair wobec siebie, wobec tego wyścigu, wobec innych wyścigów jest pójść na etap, zobaczyć World Tourowców, jeżeli przejeżdżają gdzieś koło nas, koło domu i oglądać skróty, bo no więcej nie ma potrzeby, tak? Natomiast a propos młodych zawodników, no to muszę wspomnieć tutaj zwycięzcę etapowego z Bielska.
Marijn van den Berg, Holender z Education First. Super jazda. Super jazda na dwóch etapach, na etapie do Opola i na etapie do Bielska. Drugie i pierwsze miejsce. Ten etap do Opola, dziwny sprint, taki chaotyczny po zakręcie tuż przed metą. No to odnalazł się i dobrze zafiniszował za Olafem Kooij. Olaf Kooij to kolejny młody zawodnik, który jakby już ma wyrobione nazwisko. W tym roku wygrał etap na Paryż-Nicę. On wcześniej wygrywał etap na Tour de Pologne, więc w porządku, tak. Tutaj spodziewaliśmy się, że będzie w wysokiej formie, natomiast van den Berg tutaj, i to jest taka ogólna uwaga właśnie do Tour de Pologne. Zamiast patrzeć na duże nazwiska, i to też ja przepraszam osobiście, zamiast patrzeć na duże nazwiska, które wiemy, że zazwyczaj przyjeżdżają tutaj po prostu trenować, nabić kilometry wyścigowe i tak dalej, no warto <laughs> sprawdzać wyniki wyścigów młodzieżowych. Bo van den Berg wygrał w 19 roku Karpacki Wyścig Kurierów. Wygrał w 21 roku Orlen Wyścig Narodów w Białymstoku. To jest Orlen Wyścig Narodów, to jest jednak ważny wyścig U23. Oprócz tego wygrywał etapy na Tour de l'Avenir. No i teraz, to też jest ważne, na Tour de l'Avenir wygrał etap z Arnaud De Lie. A Arnaud De Lie to jest the next big thing w belgijskim kolarstwie i następny ważny klasykowiec. No więc jeśli zawodnik właśnie van den Berg wygrywa etapy na Tour de l'Avenir, wygrywa ważne wyścigi U23, wygrywa na Tour de l'Avenir z taką gwiazdą obecnie już, mimo że wschodzącą jak Arnaud De Lie, to można powiedzieć, że to może być przyszłość, to może być całkiem przyzwoity właśnie sprinter, mocny sprinter, klasykowiec, no bo on tutaj dobrze spisywał się zarówno w sprincie takim chaotycznym a la klasyk, jak i no, przejechał etap z przewyższeniem ponad 3000 metrów i zafiniszował z wyselekcjonowanej grupy, pokonując m.in. Mohorica, który był bardzo zdeterminowany, o czym już mówiłem, żeby się ścigać o sekundy. Zatem no to może być zawodnik dużej klasy, a to może być zawodnik średniej klasy, zobaczymy, ale warto na niego zwracać uwagę. Takich zawodników w peletonie Tour de Pologne było jeszcze wielu, natomiast o nich się nie mówi, no bo mało kto sprawdza właśnie wyniki wcześniejszych wyścigów U23. Jak mowa o sprinterach, no to Tim Merlier wygrał dwa etapy w takich dosyć dziwnych okolicznościach. Zrobił, co miał zrobić. Okazał się być najlepszym ze sprinterów, którzy tutaj u nas się ścigali. Z tych sprinterów z uznanymi nazwiskami wygrał pierwszy etap do Opola, etap pechowy dla organizatorów, storpedowany przez nawałnicę.
Tam były kontrowersje związane z tym, czy finisz, czy etap w ogóle miał być neutralizowany, czy nie. Został zneutralizowany częściowo, to znaczy wszyscy zawodnicy dostali ten sam czas, bo była kraksa spowodowana tym, że na drodze było bardzo dużo wody. Finisz na torze wyścigowym to chyba nie jest najlepszy pomysł, patrząc na to na samochodowym torze wyścigowym, patrząc po tym, co działo się na Tour de France, jak i to, co działo się na torze Poznań, bo poza kraksą na dojeździe do Poznania, no kraksa na torze również była. Może dlatego, że było mokro, a może dlatego, że po torze samochodowym jeździ się w jakiś tam sposób inaczej. Tak jest nawierzchnia zagumowana, troszkę może zabrudzona, trudno powiedzieć, kraksa była. I tam Merlier wygrał, natomiast jego wygrana na koniec, więc spiął klamrą ten cały wyścig, jego wygrana na koniec na krakowskich Błoniach, na Alei Focha. No niby piękne, pewne zwycięstwo, sama końcówka czysta, natomiast wyprzedzając zawodnika Treka na jakieś tam 200 metrów przed metą, ewidentnie no, zajechał mu drogę straszliwie, zmienił linię sprintu, no i było znów bardzo, bardzo blisko do kraksy. No i realnie powinien być relegowany na ostatnie miejsce w grupie i nie powinien mieć przyznanego zwycięstwa na tym etapie, ale chyba sędziowie chcieli być konsekwentni, skoro nie zrobili tego względem Rafała Majki, to nie zrobili również tego względem Merliera. Różnica jest taka, że w przypadku Rafała Majki to było po podjeździe, gdzie było kilku zawodników, prędkość była niewielka, tutaj prędkość na Focha jest spora, to jest prawie 70 na godzinę, no więc mogło być tragicznie, na szczęście nie było. Cóż jeszcze, no trzeba wspomnieć o Polakach, poza Rafałem Majką, poza Michałem Kwiatkowskim mieliśmy momenty, Patryk Stosz wygrał koszulkę najaktywniejszego, Aniołkowski i Budziński fajnie się pokazali na etapach do Bielska i do Krakowa, miejsca w pierwszej dziesiątce. Budziński na granicy pierwszej trzydziestki w klasyfikacji generalnej, tam była jakaś różnica czasowa na Błoniach, bo miał jakiś defekt, ale no co do zasady fajna, równa jazda. Oprócz tego Brożyna zabierał się w ucieczki, no więc w porządku, tak? Bez fajerwerków, no ale polscy kibice mieli jakieś swoje akcenty, mieli komu kibicować. No i tyle. <laughs> Mówię 17 minut, więc widać było o czym wspominać, ale połowa tak naprawdę to dygresje. No i cóż, no, mamy element, który będziemy pamiętać, to znaczy tą anegdotyczną, mikroskopijną przewagę Mohoricza nad Almeidą. Fajnie, że Mohoric wygrał. Fajnie, że Rafał Majka wydarł sobie to zwycięstwo etapowe, chociaż nie do końca czysto.
No i tyle. Poza tym wyścig do zapomnienia. Wyścig do zapomnienia. Z ciekawostek popatrzyłem, kiedy będzie rozgrywany w tym roku wyścig dookoła Beneluxu, dawny Eneco Tour, teraz z innym sponsorem. No i może nie będę go śledził <laughs> jakoś bardzo uważnie, pewnie będę właśnie śledził skróty, bo po pierwsze pokrywa się z Vueltą, ale analogia jest bardzo słuszna. Ten wyścig nie był organizowany przez 2 lata z powodu pandemii, powodów finansowych, obostrzeń covidowych i tak dalej. Teraz wraca właśnie z nowym sponsorem i zobaczymy, tak, bo <laughs> jest pewna zbieżność, to znaczy po pierwsze to jest tygodniowa etapówka, no nie jakaś bardzo spektakularna, bez dużych gór. Co więcej, też skomercjalizowana, bo od lat z nazwą sponsora w nazwie wyścigu. I jeszcze do tego po Mistrzostwach Świata w przeciwieństwie do Tour de Pologne, więc prawdopodobnie powinna nikogo nie obchodzić, więc jestem ciekaw, jacy zawodnicy tam się będą ścigać, kto się będzie ścigać, na jakim poziomie będzie ten wyścig, co tam się będzie działo. A propos jeszcze różnych <laughs> jakby tego, co nam zostaje po Tour de Pologne, no zostaje podcast Gerainta Thomasa, który po pierwsze powiedział, że no, po takich dziurach jak u nas to się jeszcze nie ścigał i to jest rzecz no, niesamowita, że mimo tego, że ogólnie w Polsce mamy naprawdę fajne drogi, nawet boczne drogi, nawet wiele bocznych dróg w Sudetach jest całkiem przyzwoitej jakości. No Czesław Lang z Przemysławem Niemcem znaleźli takie, które są dziurawe, mają kratery, które były oznaczone sprayem. No wyglądało to fatalnie. Wyglądało to fatalnie. No i może dobrze, że Eurosport nie pokazywał kolejny rok z rzędu tego wyścigu, bo byłby wstyd. I tak jest wstyd, bo Geraint Thomas postanowił się tym faktem podzielić, a ludzie lubią Gerainta Thomasa i lubią jego podcast, więc wieść poszła w świat. Druga rzecz to Geraint Thomas nie zapoznał się do końca z naszym folklorem. To znaczy nie stanął do dekoracji jako trzeci zawodnik katowickiej czasówki. Swoją drogą to była dla mnie pewna niespodzianka, bo myślałem, że tuż przed Mistrzostwami Świata Thomas pojedzie lepiej, że on wygra tę czasówkę, nie wygrał. Zobaczymy, jak mu pójdzie w Glasgow. Może po prostu jest w cyklu treningowym wciąż. No bo trzeba powiedzieć, że kiedy trzeba było nadawać w końcówkach tempo dla Michała Kwiatkowskiego, to właśnie robił to Geraint Thomas. No ale nie stanął na dekoracji, no bo nie spodziewał się chłopak, że na wyścigach etapowych, gdzie całe życie w nich jeździ, gdzie normalnie dekorowany jest tylko zwycięzca, w Polsce staje do dekoracji trzech zawodników. No więc nie pojawił się na dekoracji i został ukarany stratą punktu UCI i karą finansową.
No i postanowił się również taką informacją podzielić się ze światem w swoim podcaście. No i znów wieść poszła w świat i myślę, że i teraz ciekawa informacja, no bo właśnie Tour de Pologne nie jest relacjonowany w Eurosporcie, tak jak wiele razy mówiłem, jest raczej produktem na rynek wewnętrzny polski niż międzynarodowy. Natomiast w tym roku pojawiły się artykuły sponsorowane na Cycling News, czyli najważniejszym portalu kolarskim na świecie. Znalazłem dwa i to nie znalazłem ich organicznie, tylko wyświetliły mi się reklamy, więc były to materiały sponsorowane też nie tylko dlatego, że zostały napisane w ramach współpracy między Tour de Pologne a Cycling News, ale też jakby zostały podpromowane tam. No i po tygodniu wyświetlania było 25 lajeczków pod tymi artykułami, więc nie za wiele. Jeden z tych artykułów mówił o jakby takim narodowym aspekcie Tour de Pologne, tym, że to jest ważne wydarzenie dla Polaków i dla promocji kraju, Polski, naszego kolarstwa. W sumie przyzwoity, choć no jakby oparty w dużej mierze o komunikaty prasowe Lang Teamu, te, które słyszymy od lat. A drugi z kolei właśnie mówił o tym, że Tour de Pologne kształtuje, promuje młode talenty, było nawet porównanie do Tour de l'Avenir. No ale cała ta kampania tak naprawdę bierze w łeb w sytuacji, w której gość taki jak Geraint Thomas mówi, że u nas jest dziury, syf i jeszcze go ukarali, bo jest jakiś folklor na podium. No więc kolejny rok z rzędu Tour de Pologne trochę się kończy jako mem. Kolejny raz, a ja nie <laughs> chciałbym, żeby mimo wszystko o tym wyścigu mówiono jako mem, bo naszego wyścigu traktowano, żeby nie traktowano jako mem, bo mówiłem już o tym w zeszłym roku, mówiłem o tym w tym roku. Mamy fajne drogi, mamy piękne krajobrazy, mamy super zabytki i fajnie byłoby to pokazywać, <laughs> czyli jednak tak we mnie też budzą jakieś patriotyczne uczucia związane z naszą okolicą. Natomiast przez wiele działań no, o Tour de Pologne głośno jest raczej w tym negatywnym aspekcie, czyli kraksie Jakobsena, teraz dziurach, karze dla Thomasa. Nie brzmi to dobrze i szkoda. Dlatego fajnie przynajmniej, że wygrał Mohoric, zawodnik sympatyczny, charyzmatyczny, zaangażowany w jazdę i z naprawdę super osobowością. Więc moi drodzy, to by było na tyle. I zakończę tym, że no, fair by było z mojej strony względem Was, gdybym tego wszystkiego nie komentował, nie relacjonował, ale z jakiegoś powodu nie mogę. <laughs> Dzięki wielkie, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.